No witam Was, moi drodzy. Mamy już zadanie trzynaste. Robimy sobie arkusz egzaminacyjny do egzaminu ósmoklasisty z matematyki. Oczywiście link do arkusza znajdziecie poniżej w filmie. No i zabieramy się za zadanie. W grudniu w trzech sklepach sportowych Alfa, Beta i Gamma sprzedawano łyżwy figurowe w tej samej cenie. Na wiosnę w każdym sklepie ogłoszono obniżkę cen tych łyżew. Poniżej przedstawiono oferty tych sklepów. Sklep Alfa płacisz tylko dwie trzecie ceny, sklep Beta obniżka o trzydzieści procent, a sklep Gamma ścinamy ćwierć ceny. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Po obniżce cena łyżew figurowych była. No i teraz musimy sobie wybrać. No ale łatwiej by na pewno było, gdybyśmy znali tą cenę pierwotną tych łyżew, to wtedy byłoby łatwiej, nie? A my jej nie znamy. No to co robimy? No możemy sobie oznaczyć po prostu przez jakąś tam literkę na przykład cenę tych łyżew i zobaczyć, ile nam to, mm, po prostu te wyniki tutaj będą dawać. Dobra? To spróbujmy sobie tak zrobić. Jeżeli to jest dla Was za trudne, to możecie sobie też wymyślić jakąś ceną, cenę łyżew. A może zrobimy to na dwa sposoby. Może na początek spróbujmy sobie właśnie wymyślić na przykład, że cena łyżew kosztowała, no nie wiem, sto złotych niech będzie, ok? Czemu nie? Czyli powiedzmy, że cena to będzie, czy cena początkowa równa się sto złotych. No i w pierwszym alfa mamy, że płacisz tylko dwie trzecie ceny, ok? Czyli musimy sobie pomnożyć sto razy dwie trzecie. Tyle zapłacimy za te łyżwy, bo płacisz tylko dwie trzecie ceny. No to wychodzi nam dwieście na trzy. No to ile to będzie? No dwieście na trzy nie da się tak po prostu podzielić, ale sobie damy taką liczbę najbliższą temu. No i najbliżej jest sto osiemdziesiąt plus dwadzieścia na trzy. To mamy, że to będzie sto osiemdziesiąt na trzy to jest sześćdziesiąt i dwadzieścia trzecich, ok? A to się równa, to jeszcze możemy rozbić, czyli mamy sześćdziesiąt i dwadzieścia rozbijemy na osiemnaście plus dwa trzecich, to będzie się równać sześćdziesiąt, osiemnaście na trzy to jest sześć, czyli sześćdziesiąt plus sześć i dwie trzecie, czyli to się równa sześćdziesiąt sześć i dwie trzecie złotówki, co jest troszkę no, bezsensowne, tak? Tyle byśmy nie zapłacili, ale to nam daje taki punkt wyjścia na razie. Później mamy sklep beta.
Obniżka o trzydzieści procent. Co to znaczy, że obniżka jest o trzydzieści procent? To znaczy, że zapłacimy siedemdziesiąt procent, tak? Bo sto procent ceny to jest ta cena podstawowa. A jeżeli nam ktoś obniży o trzydzieści procent, to my musimy zapłacić siedemdziesiąt procent ceny. A siedemdziesiąt procent to jest siedemdziesiąt setnych, tak? Czyli siedemdziesiąt setnych razy sto to się równa, no i zobaczcie, tu nam ładnie się skracają setki i zostaje nam siedemdziesiąt złotych w sklepie Beta. I na końcu mamy sklep Gamma. Ścinamy ćwierć ceny. No ktoś mógłby mieć problem ze zrozumieniem tego, o co im chodzi, nie? No ale że ścinamy ćwierć ceny, to wydaje mi się, że chodzi o to, że po prostu obniżka jest o ćwierć ceny, czyli o jedną czwartą, czyli o dwadzieścia pięć procent. Czyli możemy też napisać, że po prostu em, zapłacimy o jedną czwartą mniej, czyli ile zapłacimy? trzy czwarte albo siedemdziesiąt pięć procent. No to zapiszmy to jako siedemdziesiąt pięć procent, czyli to jest siedemdziesiąt pięć setnych razy sto, to się równa, tu podobnie skrócimy i zostaje siedemdziesiąt pięć złotych. I zobaczcie, nawet jak tutaj u góry nam wyszedł taki wynik sześćdziesiąt sześć i dwie trzecie, co normalnie byłoby na przykład, nie wiem, sześćdziesiąt sześć i dwie trzecie, to tam byłoby sześćdziesiąt sześć groszy też jakoś tak, albo sześćdziesiąt siedem w zaokrągleniu, ale to nie jest istotne tak naprawdę w ogóle, bo zobaczcie, że te ceny bardzo od siebie odbiegają. No i zobaczmy, jakie mamy odpowiedzi. Najniższa w sk-, po obniżce cen, po obniżce cena łyżew figurowych była najniższa w sklepie Alfa. No prawda, jak nic, bo sześćdziesiąt sześć złotych. Najniższa w sklepie Gamma oczywiście nie. Najniższa w sklepie Gamma nie. Taka sama w trzech sklepach oczywiście nie. Więc prawidłową odpowiedź jest odpowiedź A. Ok? I tak samo byśmy zrobili właśnie, z, jakbyśmy nie podstawiali ceny jakiejś początkowej, którą sobie wymyśliliśmy, tylko na przykład byśmy sobie uznali, że cena początkowa tych łyżew to jest właśnie x. No i w sklepie Alfa to by było dwie trzecie x, dobra? Później w sklepie Beta to by było siedem dziesiątych x. A w sklepie Gamma to by było siedemdziesiąt pięć setnych x. Tylko oczywiście tego porównać się tak łatwo nie da, ok? Więc musielibyśmy to wszystko sprowadzić do jednego mianownika. Na przykład, no takim najprostszym tutaj, to moglibyśmy podzielić sobie przez dwadzieścia pięć, bo siedemdziesiąt pięć i sto dzieli się przez dwadzieścia pięć, to to jest to samo co trzy czwarte x, dobra? I teraz tu mamy czwórkę, dziesiątkę, tu trójkę, więc pierwszym takim um, wspólnym mianownikiem mogłaby być liczba która jest podzielna przez te wszystkie liczby, czyli na przykład sześćdziesiąt. Ok? Może jest jakaś mniejsza, mi akurat teraz przyszła do głowy liczba sześćdziesiąt. Oczywiście jak ciężko Wam wymyśleć jakiś wspólny mianownik, to możecie pomnożyć te trzy liczby przez siebie, że trzy razy cztery razy dziesięć to jest dwanaście, sto dwadzieścia. Tak jest najprościej. To może ja tak zrobię, ok? Więc tu mamy w mianowniku sto dwadzieścia, więc u góry musi być ile? trzy razy czterdzieści to jest sto dwadzieścia, więc u góry będzie osiemdziesiąt, bo dwa razy czterdzieści to osiemdziesiąt. Czyli taka jest cena w sklepie Alfa. Później w sklepie Beta też podstawa musi być sto dwadzieścia, więc żeby mianownik był sto dwadzieścia, to musimy to pomnożyć przez dwanaście. Więc siedem razy dwanaście to jest siedemdziesiąt, osiemdziesiąt cztery. Czyli tu mamy osiemdziesiąt cztery iks. I tu na końcu, żeby było sto dwadzieścia, to musimy pomnożyć przez trzydzieści, tak? Czyli tu sto dwadzieścia wpisujemy, a górę mnożymy przez trzydzieści, to będzie dziewięćdziesiąt, ale coś mi się tu źle wpisało, więc tutaj sobie wpiszemy dziewięćdziesiąt iks. No i jak widzimy, wszystko się zgadza. Sklep gamma jest najdroższy, później sklep beta, a najtańszy jest sklep alfa. Jak widzicie, rozwiązaliśmy to jakby w, na, w dwojaki sposób. Który jest łatwiejszy? Nie wiem, ocencie sami. Mi się chyba wydaje, że ten, w którym wymyślamy sobie jakąś cenę początkową i na jej podstawie obliczamy, mi osobiście wydaje się, że jest troszkę łatwiejsza od tej metody z podstawieniem do x, ale każdy ma swoje indywidualne preferencje. Ważne, żebyście umieli rozwiązywać takie zadania i wiedzieli, jak to robić, a jak to zrobicie, to już nie ma większego znaczenia. Dobra, wszystko z mojej strony. Super, mam nadzieję, że się czegoś nauczyliście i oby tak dalej. Do zobaczenia w następnym przykładzie.